Witajcie na kanale KnitAnki. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo popularnym wzorem. Jest to wzór popularny naprawdę od wielu lat. Wzór nazywa się Kłosy. Jego popularność zawsze wzrasta w okresie, gdy przychodzi sezon na czapki, dlatego że czapki robione tym wzorem są naprawdę śliczne. W związku z tym postanowiłam też nagrać wzór na kłosy. Wzór ten można wykorzystać nie tylko w czapkach, można go wykorzystać naprawdę w wielu pracach. Można robić nim kardigany, można zrobić komin, można wykorzystać tylko pojedynczy wzór takiego kłosa, na przykład tworząc różne swetry z warkoczy i plecionek. To, gdzie wykorzystacie ten wzór, zawsze zależy tylko od Was. Wzór kłosy jest to taki wzór na bazie ściągacza. Na bazie ściągacza dwa na trzy, dwa lewe, trzy prawe, dwa lewe, trzy prawe. I teraz jeszcze króciutko o samym wzorze. Wzór składa się z pięciu oczek i czterech rzędów. To jest raport wzoru. Tutaj zrobiłam trzy powtórzenia. Na próbkę, którą teraz nagram dla Was, mam nabrane oczka na dwa kłosy, gdyż każdy kolejny robimy identycznie. Co jeszcze jest ważne? Ja często powtarzam o oczkach dla symetrii. Zobaczcie. Mam tutaj nabraną liczbę oczek podzielną przez pięć, ale na końcu dodałam dwa oczka dla symetrii, gdy, gdyż lubię, bardzo lubię, jeżeli robótka jest estetyczna i ładnie zaczyna się i ładnie się kończy. Jeżeli tych oczek nie, do, nie dodalibyśmy tutaj, to nasza robótka skończyłaby się w tym miejscu. I teraz, jeżeli wzór ten chcecie zastosować na przykład w kominach, w swetrach, tego typu rzeczach, warto jest dodać tutaj tą właśnie liczbę oczek dla symetrii. Jeżeli z kolei będzie to czapka, Pamiętajcie, nabierzcie liczbę oczek podzielną przez pięć plus dwa oczka brzegowe. Dlaczego? Dlatego, że robiąc sposobem z oczkami dla symetrii, w jednym miejscu wyszłyby Wam cztery oczka lewe, a to z kolei w czapce nie będzie ładne. I jeszcze jedna rzecz odnośnie czapki. Jeżeli chcecie tym wzorem robić czapkę, z reguły na początku robimy ściągacz. Pamiętajcie, ten wzór zaczynamy, gdy mamy przerobione cztery rzędy ściągacza. Tak więc, jeżeli chcecie jakiś ściągacz na początku, zróbcie go na wysokość, która Wam odpowiada i wtedy jeszcze doróbcie cztery rzędy, gdyż tworząc kłosek, zaraz zobaczycie, będziemy wbijać się w kilka rzędów niżej. Tak więc ściągacz plus cztery rzędy i wtedy będziemy tworzyć pierwszego kłosa. A ja już teraz szybciutko przejdę właśnie do tego, jak robimy ten wzór. Odłożę tutaj, żeby nam to nie zasłaniało. Mam nabrane dwa raporty, czyli dziesięć, dwa oczka dla symetrii to jest dwanaście i dwa oczka brzegowe. I ja tutaj zrobiłam pięć rzędów. Potrzebne są minimum cztery rzędy, aby zacząć ten wzór. Ja tutaj mam zrobione pięć rzędów. Teraz będę pokazywać Wam, jak robimy rząd pierwszy. Cztery rzędy to są rzędy przygotowawcze. Jak, a może jeszcze dodam, jak je robimy. Zaczynamy od oczka brzegowego, dwóch oczek lewych i robimy na zmianę dwa lewe, trzy prawe, dwa lewe, trzy prawe. Na oczkach prawych będą tworzone kłosy. W momencie, gdy mamy już zrobione cztery rzędy tego naszego ściągacza przygotowawczego, z drugiej strony oczywiście jest wtedy dwa prawe, trzy lewe, dwa prawe, trzy lewe, dwa prawe. Gdy mamy zrobione minimum cztery rzędy, zaczynamy Nasz pierwszy rząd nowego raportu. Rzędów przygotowawczych nie liczymy. Rząd pierwszy. Oczko brzegowe zdejmuję bez przerobienia i mam dwa oczka lewe. Dalej. Dalej mam kolumnę z trzech oczek prawych. I teraz prawym drutem będę się wbijać w środkowe oczko trzy rzędy niżej. O co chodzi? Zobaczcie. Celowo tak mocno rozszerzyłam te oczka. Mamy jedna, druga, trzecia dziurka. Pierwsza, druga, trzecia dziurka. W środkowym oczku mamy tutaj te trzy prawe oczka, musimy się wbić trzy rzędy niżej w środkowe prawe oczko. Przerabiamy oczko prawe, wyciągamy taką pętelkę i teraz robimy zwyczajne trzy oczka prawe na tych trzech oczkach prawych i znowu prawym drutem w tą samą dziurkę wbijamy się jeszcze raz, zobaczcie, wbijamy się jeszcze raz i znowu wyciągamy taką pętelkę. Tutaj troszeczkę sobie ją wydłużamy, ona nie może być mocno ścisła. I to był pierwszy raport. Drugi raport. Dwa oczka lewe i znowu mamy trzy oczka prawe. Identycznie jak poprzednio, czyli trzy rzędy niżej w środkowym oczku. jeden, dwa, trzy. Rozszerzę, żeby było widać. jeden, dwa, trzy rzędy niżej. Wbijam się prawym drutem. Wyciągam pętelkę, to prawe oczko, takie dosyć długie. Przerabiam moje trzy prawe oczka i jeszcze raz w tą samą dziurkę prawym drutem wbijam się i jeszcze raz robię takie prawe oczko, tą pętelkę. Też staram się, aby ona była dosyć luźna. Można sobie troszeczkę tą włóczkę wyciągnąć palcem, można sobie ją tutaj nadciągnąć drutem lewym, jak Wam jest wygodnie. To był drugi raport. Ja jeszcze mam te moje dwa oczka dla symetrii i oczko brzegowe. To był pierwszy rząd. Drugi rząd.
Jest to strona lewa robótki. Jak będziemy robić drugi rząd? Oczko brzegowe zdejmuję bez przerobienia. Dalej będzie zawsze kolumna dwóch prawych oczek. Następnie, co tutaj mamy? Mamy teraz te dwie nasze pętle tego utworzonego kłosa. Zobaczcie, tutaj i tutaj są te takie długie pętle. Te pętelki, te oczka w tym rzędzie będziemy przekładać na prawy drut bez przerobienia. Włóczka musi być z przodu. Wbijam się po prostu w pętelkę prawym drutem, przekładam ją, koniec. Dalej będzie trzy oczka lewe. I znowu tutaj jest ta pętelka. I tak samo włóczka jest z przodu. Prawym drutem wbijam się w tą pętelkę, przekładam na drut prawy. To był pierwszy raport. I znowu mamy dwa oczka prawe, to jest drugi raport. Pętelkę, która jest tutaj, przekładam na drut prawy bez przerobienia. Włóczka musi być z przodu. Dalej będzie trzy oczka lewe. I na końcu też jest ta pętelka, z której tworzymy kłoska. Też przekładamy ją na prawy drut bez przerobienia. I na końcu mam te moje dwa oczka dla symetrii plus oczko brzegowe. To był drugi rząd. Rząd trzeci. Rząd trzeci będziemy robić tak. Oczko brzegowe zdejmuję bez przerobienia. Dalej będzie dwa oczka lewe. I teraz zobaczcie, tutaj mamy tego naszego pierwszego kłoska. Jego jeszcze tak mocno nie widać. To jest ten tutaj kłosek. Jego jeszcze tak mocno nie widać. Już mówię, co robimy w rzędzie trzecim. Mamy teraz tutaj pięć prawych oczek. Potrzebujemy mieć z powrotem trzy oczka, czyli pierwsze z drugim i ostatnie z przedostatnim będziemy robić razem. Pierwsze z drugim. Wbijam się w pierwsze i drugie oczko, jak do oczka prawego, przerabiam razem. Środkowe oczko przerabiam po prostu na prawo i teraz ostatnie z przedostatnim, celowo nie powiedziałam przedostatnie z ostatnim, ostatnie z przedostatnim musimy zrobić razem i w tym celu wbijamy się w nie od przodu. Ostatnie i przedostatnie. I przerabiamy jak oczko prawe.
To był pierwszy raport. I znowu dwa oczka lewe. Pierwsze z drugim robimy razem. Wbijam się w pierwsze i w drugie. Przerabiam razem. Środkowe oczko prawe przerabiam jako prawe. Ostatnie z przedostatnim przerabiam razem, ale tutaj wbijam się prawym drutem od przodu. To był drugi raport. I na końcu mam moje dwa lewe oczka dla symetrii plus oczko brzegowe. Oczka brzegowe oczywiście przerabiacie tak, jak jest Wam wygodnie. To był trzeci rząd raportu. Czwarty rząd jest ostatnim rzędem. Czwarty rząd jest ostatnim rzędem wzoru kłosy. Ten rząd oczka przerabiamy po prostu tak, jak schodzą nam z drutu. Czyli tu, gdzie mamy oczka prawe, przerabiamy prawe, tu, gdzie lewe, oczka lewe. Oczko brzegowe zdejmuję bez przerobienia i będzie na zmianę dwa prawe, trzy lewe, dwa prawe, trzy lewe. Na końcu czwartego rzędu mam również moje dwa oczka dla symetrii. Jest to lewa strona, więc tutaj to są dwa oczka prawe plus oczko brzegowe. I to jest jeden pełny raport wzoru kłosy. Mam nadzieję, że na tej włóczce też jest go widać. I teraz od początku przerabiamy znowu od pierwszego do czwartego rzędu. Ja ten pierwszy rząd przerobię jeszcze z Wami, aby pokazać Wam, w którym miejscu wbijamy się. Później to wszystko naprawdę pozostaje już bez zmian. W zasadzie ten rząd tutaj też jest identyczny jak ten tutaj rząd pierwszy nowego raportu, ale w tym kłosku może wydawać się to dla Was trudne, dlatego ten pierwszy rząd kolejnego raportu zrobię jeszcze z Wami. Oczko brzegowe, kolumna dwóch oczek lewych i tutaj mam trzy oczka prawe, identycznie jak były tu trzy oczka. Tutaj po bokach mamy po prostu te ozdobne kłoski, ale identycznie jak wcześniej musimy się wbić trzy rzędy niżej. Zobaczcie, jeden, dwa, trzy. Nic się już nam nie zmienia. Robimy pętelkę, trzy oczka prawe, W tej samej dziurce znowu pętelkę. Mocno ją sobie naciągamy. Trzeba ją jeszcze troszeczkę podciągnąć, żeby nie była za ciasna, żeby ten kłosek był później taki ładny. To jest pierwszy raport. I znowu dwa oczka lewe i mamy trzy oczka prawe. I znowu wbijamy się w trzeci rządek niżej w środkowe oczko, czyli jeden, dwa, trzy. Wyciągamy taką długą pętelkę, przerabiamy trzy oczka i znowu prawym drutem jeszcze raz tworzymy zewnętrzną pętelkę, wbijamy się prawym drutem w tą samą dziurkę. Tą pętelkę sobie naciągamy palcem, drutem. Ja wygodnie mi jest tym palcem sobie po prostu tutaj poluzować włóczkę. Możecie to troszeczkę zrobić lewym drutem, jak Wam wygodnie. Plus tutaj jeszcze mam te moje dwa lewe oczka. To był koniec drugiego raportu i ja jeszcze mam te dwa lewe oczka dla symetrii i oczko brzegowe. I to był pierwszy rząd drugiego raportu. Rząd drugi, trzeci i czwarty przerabiacie identycznie jak tutaj. I to będzie drugi raport. Trzeci raport zaczynacie identycznie jak teraz pokazałam. I to jest wszystko. To jest wzór kłosy. Nie będę z Wami robić nie wiadomo ile. Pokazałam Wam, jak robi się ten wzór. Na większej robótce wygląda on tak. Jest bardzo puszystym wzorem. Bardzo ładnie te kłosy się odznaczają. Mam nadzieję, że wykorzystacie go w wielu robótkach. Jeżeli filmik podobał Wam się, oczywiście dajcie lajka. Zapraszam również do subskrypcji, jak również zapraszam do grupy na Facebooku Druty od Początku. Grupa ta połączona jest z moim kanałem KnitAnki. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarze. W tym filmiku to już wszystko. Za ten filmik bardzo Wam dziękuję i widzimy się w kolejnych filmikach.